Siemano, dzięki Grzywka za nominację. No i co, lecimy z tym. Kurwie nie rośnie, jak szarpiesz się z myślami. Co słuszne, a nie dobre, kto pomaga, kto rani. Państwowa wataha, kukiełki na sznurkach. Z papierem na ryju z człowieka robią durnia. Chujowe czasy nastały, dla nas to pewne. A teraz kombinuj, kombinuj, walka o pęgę. I maskę zakładaj się, pilnuj, bo wiebią 500. W danej sytuacji zaboli, nie mniej, nie więcej. Dla rodzin padaka ojciec został bez pracy. Gdzie zabezpieczenie dla ludzi za ich podatki? Kurwy państwowe okrutne dla ludzi z łaski. Moja propozycja, zdejmijcie z oczu klapki. Wyłącz to pudło, bo to wszystko napędza. Jeszcze 5G energia, głowy zdrowo podkręca. Chwilowa nędza się odbijesz, też dosyć mam. To moje zdanie w tym temacie, ludzie, zdrowia wam.